My byliśmy fajną paczką i pamiętam, że jak ja zachłysnęłam się hip-hopem, wtedy to jeszcze na to mówiliśmy rap, ja nawet mam taki dyplom, rap seniorki, Puchar Polski, więc, ale zachłysnęliśmy się tym hip-hopem, bardzo chcieliśmy go tańczyć, to było coś niespotykanego, wiesz, ja z zespołu takiego dziecięcego, gdzie grałyśmy na łyżkach, rozumiesz, śpiewałyśmy i tańczyłyśmy fajnie, ale jednak takie dziecięce tańce. Zobaczyłam, że obok mnie dzieje się jakaś inna historia. Bardzo chciałam w nią sobie wskoczyć i ten hip-hop mnie po prostu pochłonął. I sprawdzaliśmy się na tych zawodach różnych. Najczęściej, często może we własnej ekipie też, więc tam były jakieś tarcia o miejsca. Natomiast wydaje mi się, że każdy z nas był świadomy tego, ile potrafi i no ja byłam całkiem <laughs> niezła, no.
Od hip-hopu do ich troje. To jest niesamowite.
<laughs> Tak.
W 93 roku poznałaś Michała Wiśniewskiego, miałaś wtedy 15 lat. Pamiętasz wasze pierwsze spotkanie w Siedlcach?
Pamiętam, że to były zawody taneczne właśnie. I chłopak z naszej ekipy chyba zaprosił Michała, już tego za bardzo nie pamiętam.
Ale dużo starszy.
Tak, nie dużo starszy, że
Michał. No Michał jest dużo starszy.
7 lat? Jakoś tak.
Mhm, 9 chyba.
Nie.
<laughs> Sprawdź to, już pamiętam.
O kurde, no nie wiem, to już jest taki, to...
No dobra, nieważne.
Nie, ale z 7. I to było na jakichś zawodach tanecznych właśnie w Siedlcach.
Z tego, co zrozumiałem z innych wywiadów, Michała na poważnie poznałaś w Łodzi, bo oboje stamtąd pochodzicie, przez znajomych i przez zespół, z którym startowałaś w zawodach. Zainteresował się waszą grupą, podobało mu się to, co robicie. On wtedy był wielkim panem biznesmenem, z którym jeździliście na targi w Poznaniu, robiąc oprawę do jego biznesowych spraw. Postawmy tu kropkę. Jakie to były biznesowe sprawy <laughs> i jaką oprawę robiliście?
No, jeździliśmy na targi do Poznania, bo on robił takie karty magnetyczne, takie wprowadzał, no i my w tych kartach żeśmy tańczyli na stoisku, więc to było zabawne dla nas.
<laughs> To na pewno. A masz jakieś nagrania z tego?
Nie, nie mam.
<laughs> Ale to jest zabawne, każdy by chciał to zobaczyć.
Nie, bo to było naprawdę dawno temu. Tak, ja w sumie też. <laughs>